Siemano, Szakal z tej strony, witam was w tym kanale. I tak, że nie samym graniem człowiek żyje, więc nie tylko będę grał w gry, tak jak później będzie, ale będę też oglądał. Leżał, czekał, wiadomo, Dzień Szakala. Leżał, czekał, serial pojawił się na SkyShow, ale poza tym trzeba sobie coś uzupełnić, odświeżyć. Także jest też Day of the Jackal, stary z 73 roku, mojego roku urodzenia. I jest też oczywiście z 97 z Bruce'em Willisem, Szakal. No i potem jak sobie odświeżę, to sobie obejrzę Dzień Szakala. Na SkyShow wszystko jest. Jest już 6 odcinków, ale to chyba nie koniec, bo napisane jest, że nowe odcinki w piątki, więc będzie coś jeszcze. Także dzisiaj sobie też będziemy oglądać odświeżonko szakalowe. <laughs> No, to by było na tyle. Cześć, Szakal out. Polecam w ogóle, no. Wiadomo. Nara.